Czym jest Josera Mineral two in one Extra? To wysokiej jakości mieszanka mineralna z żywymi drożdżami, szczególnie bogata w wapń, zalecana do stosowania z bogatą w fosfor paszą podstawową. Dzięki zawartości witamin, chronionego w żwaczu selenu, biotyny i wysokiej jakości minerałów, produkt spełnia wymagania gospodarstw mlecznych o wysokim poziomie wydajności. Dlaczego stworzyliśmy Mineral two in one Extra? Mineral two in one Extra zawiera w swoim składzie specjalne minerały, które wiążą mykotoksyny, po czym są one nieszkodliwie eliminowane z organizmu zwierzęcia. Dzięki takim rozwiązaniom Mineral two in one Extra zapewnia jeszcze lepszy sukces w hodowli bydła. Regularne żywienie preparatem Mineral two in one Extra chroni krowy mleczne przed objawami niedoborów pokarmowych oraz wspomaga płodność, wydajność i długowieczność zwierząt. Co zawiera Mineral two in one Extra? Wysoką zawartość witamin, makro- i mikroelementy, optymalny poziom fosforu, optymalną zawartość bentonitu dla efektywnego działania, żywe kultury drożdży, które korzystnie wpływają na procesy zachodzące w żwaczu. Jakie są korzyści? Zdrowe zwierzęta i dobra płodność dzięki najlepszemu zaopatrzeniu w składniki mineralne przy wysokiej wydajności. Więcej mleka dzięki odpowiedniemu zaopatrzeniu w substancje czynne, co zapewnia zdrowe wymiona i racice. Niższe koszty dzięki większej produkcji mleka i niższej brakacji zwierząt ze stada, szybsze działanie. Dokładność dozowania, dwa produkty w jednym worku. Mniej problemów z mykotoksynami dzięki aktywnym substancjom wiążącym mykotoksyny oraz niskie dozowanie produktu, które wynosi dziesięć gramów na kilogram S M. Jak stosować Mineral two in one Extra? Dawkowanie. Mieszanka paszowa uzupełniająca ze względu na wyższy niż w paszy pełnoporcjowej poziom witamin A i D trzy oraz mikroelementów przeznaczona jest dla krów mlecznych w ilości sto do dwustu gramów na sztukę na dzień, młodzieży w ilości od pięćdziesięciu do stu dwudziestu gramów na sztukę na dzień, cieląt z funkcjonującym żwaczem w ilości od dwudziestu do pięćdziesięciu gramów na sztukę na dzień. Podsumowując, Mineral two in one Extra to zdrowe zwierzęta i dobra płodność dzięki najlepszemu zaopatrzeniu w składniki mineralne przy wysokiej wydajności. Josera Mineral two in one Extra to korzyść zarówno dla Ciebie, jak i dla Twoich zwierząt.